Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Jest dzisiaj bardzo, bardzo cieplutko, nie ma słońca, jest dużo chmur, ale jest strasznie ciepło, więc oczywiście siedzimy w ogródku, znaczy ja tak pół na pół. <laughs> Dzisiaj będzie wielki wyczyn dla mnie, ponieważ biorę się za ciasto. Koleżanki trochę z pracy mnie do tego zmusiły. <laughs> Chcą zaryzykować życie, proszę bardzo. Będę robić takie proste, proste, wiecie, dla innych ludzi, nie dla mnie. Liam, co ty to wyprawiasz? Siedzimy tu i czytamy książkę. Będzie ciasto czekoladowe, które pierwszy i ostatni raz robiłam jakieś 14 lat temu i wyszedł mi zakalec. Ciasto, które wszystkim wychodzi podobno. Więc będę dzisiaj próbować. No, ale dziewczyny przynosiły ciasta i stwierdziłam, że też zaryzykuję i spróbuję upiec ciasto. Może to jest czas, żeby, wiecie, żeby wypróbować. A nuż się w końcu nauczę, bo Liam podrośnie, a ja nie będę miała piec ciast. I co? I będzie musiał Adam piec ciasto, jak będziemy mieli ochotę na ciasto. Więc będę dzisiaj próbować. Mam nadzieję, że mi wyjdzie. Trzymajcie za mnie kciuki. Przyleciała do mnie jakaś piłka tutaj. Na przekąskę będzie dzisiaj hummus z marchewką. Bardzo, bardzo lubię. Oczywiście z krakersami, wiecie, byłoby lepsze, ale staram się przemycać warzywa, gdzie tylko mogę. A tak też mi smakuje. Nie wiem, czy ten z Asda będzie dobry, zobaczę, mam nadzieję, bo ja bardzo lubię tylko ten z Tesco póki co, bo kiedyś próbowałam z Lidla i było obrzydliwy. Więc oby ten też był fajny, ale mój mąż akurat był na zakupach w Asdzie i poprosiłam go o masło orzechowe, mi się skończyło, to kupił mi całe takie wiadereczko. Ale bardzo lubię właśnie z tej firmy, on nie ma oleju palmowego i ja lubię crunchy, zawsze wybieram właśnie crunchy, więc będzie do owsianek albo do wafelków ryżowych z bananem. No. Chciałam Wam powiedzieć o dwóch produktach. Jeden to absolutny hicior, drugi to absolutny bubel. Pierwszy to jest ta odżywka z L'oreal, co ostatnio mówiłam Wam, mój mąż mi ją kupił.
Extraordinary Oil z olejkiem kokosowym. Dziewczyny, mój mąż to w ogóle chodzi dumny jak paw, że on, który się nie zna na kosmetykach, kupił mi taki hicior. Ale muszę przyznać, to jest jedna z najlepszych odżywek, jaką w życiu używałam i będziecie ją widzieć bardzo często w moim domku. To, co nam producent obiecuje na opakowaniu, jest absolutną prawdą, czyli że włosy będą niesamowicie miękkie, ponieważ są, za każdym razem są takie mięciutkie, ale najważniejsze, że on nie obciąża, rzeczywiście nie obciąża i one są takie niesamowicie lekkie, co ja ubóstwiam. To jest mój taki najlepszy efekt, jaki może dać Wam, wiecie, odżywka, bo nieraz użyłam odżywki i nie dość, nie mogłam później dosuszyć tych włosów, mimo że dobrze je wypłukam, to one wyglądają po prostu jakby były brudne, przyklapnięte, wyglądają normalnie jakby były tłuste, a tu jest ten efekt takich mega czystych włosów i one są takie niesamowicie lekkie, ja bym po prostu je cały dzień po prostu miziała tylko. Więc jeżeli macie okazję, gdzieś widzicie tą odżywkę, musicie ją koniecznie spróbować. Jeżeli tylko macie problem z włosami, wiecie, obciążonymi, albo po prostu chcecie <laughs> mieć super włosy, to polecam serdecznie. Ja na pewno będę do niej wracać non-stop, bo jest genialna. A jeśli chodzi o bubel, to jest maskara, która byłam pewna, że to będzie hicior i w ogóle zrobię test. Ale to jest taki bubel, że masakra. Jest to nowa maskara z l'oreal Bambi Eye False Lash, że niby mam mieć, wiecie, rzęsy jak Bambi z Disneya. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, jest ok, to nie mogę się przyczepić, bo jest bardzo fajna, ale po pierwsze szału żadnego absolutnie nie ma. Trochę się nawet, wiecie, skleja, trzeba trochę popracować nad nią, żeby nie były tej maskary wszędzie. I do tego niesamowicie się osypuje, co mi się <laughs> bardzo, bardzo rzadko zdarza w maskarach, więc używam jej, bo to jest jedna maskara, jaką teraz mam. I wciąż używam, wiecie, takiej odżywki z Eveline, tej takiej białej. Ale maskara nie warta pieniędzy, jestem absolutnie załamana, bo spodziewałam się nie wiadomo czego. Rzeczywiście będą takie, wiecie, jak sztuczne rzęsy, a tu taki badziew. I do tego, wiecie, przez, sorry, że ten, ale mi to pojedyncze włoski fruwają. I w ciągu dnia muszę sprawdzać, wiecie, pod oczami, czy nie mam po prostu maskary, która mi się osypała. Tej maskary nie polecam <laughs> nawet próbować, bo szkoda pieniędzy. Natomiast odżywka to jest hicior, więc koniecznie musicie spróbować. Produkcja ciasta się rozpoczęła, chociaż tak się zastanawiałam, <laughs> czy w ogóle powinnam pokazywać to, ponieważ to nie jest fit ciasto, a takie, wiecie, robione na cukrze to troszkę strach na YouTubie pokazywać. A tu jest dosłownie płynny cukier, <laughs> to jest gar czekolady. Zaraz będę odlewać połowę do kubka na polewę, żeby polać później to ciasto. Tu mam słodką herbatę zrobioną, którą będę nasączać to ciasto.
I tu mi się rozpuściło, teraz zostawię do wystygnięcia. Później będę dodawać żółtka, proszek do pieczenia, mąkę i białka ubite. I do piekarnika na 45 minut. Więc mam nadzieję, że wyjdzie. Bardzo, bardzo bym chciała przynieść też ciasto zjadliwe do pracy, więc trzymajcie kciuki, oby wyszło. Ten biedak ląduje teraz w piekarniku. Nie wiem, jak innych, wiecie, rozluźnia i relaksuje po prostu gotowanie i pieczenie, bo mnie tak stresuje, że sobie nawet tego nie wyobrażacie. Więc życzcie mu powodzenia, na pewno mu się przyda trochę szczęścia, żeby nie wyszedł jako zakalec. A ostatnio jeszcze kupiłam sobie taki mały gadżet, który ma mnie motywować do treningu, wiecie. Chciałam coś, co będzie mi pokazywać właśnie, ile spalam kalorii w czasie treningów. Najlepiej, żeby pokazywało właśnie kroki, bo okazuje się, że czasami naprawdę mało, mało chodzę. Ale też nie chciałam nic drogiego, ponieważ nie wiem, czy to będę tak naprawdę używać. Poza tym ja wciąż bardzo lubię nosić zwykłe zegarki, więc chciałam taki typową fitness, taki zegarek fitness. I przewijał mi się już kilka razy u dziewczyn właśnie na kanałach. To jest ten Mi Band 4 i to jest naprawdę niedrogi zegarek, a już podchodzi troszkę pod smartwatcha. Bardzo jestem póki co z niego zadowolona. Zapłaciłam za niego 25 funtów online. I jedyne, co mi się nie podoba, to jest, że jest czarny, ale już do mnie jedzie różowa opaska, bo one też są w ogóle mega tanie, żeby dokupić w milionach kolorów. Nawet takich, wiecie, bransoletki jak metalowe, jak do zegarka, więc co tylko chcecie. Ja sobie oczywiście <laughs> zamówiłam różową. No, a tak to super cena i naprawdę bardzo mi się przede wszystkim też to podoba, bo oczywiście pokazuje kalorie, pokazuje kroki. Też sprawdzałam i nie pokazuje kroków, jeżeli rzeczywiście stoję i macham rękami, wiecie, coś tam robię. I jak jadę samochodem, nie naliczyło mi ani jednego kroku, więc super. Ale bardzo mi się podoba, że właśnie jest, bo oczywiście macie połączonego go z aplikacją w telefonie, że pokazuje mi wszystkie wiadomości, jakie dostaję na telefon. To jest naprawdę przydatne, jeżeli, wiecie, nie nosicie telefonu cały czas koło siebie, ale wiecie, jakie wiadomości przychodzą, czy wiecie, chcecie już szybko odpisać, to jest bardzo, bardzo przydatne, więc ja sobie włączyłam, żeby wszystkie wiadomości, wiecie, SMS-y, Messenger i WhatsApp do mnie przychodziły właśnie na telefon. Bardzo fajna opcja, właśnie przypomina Wam, jeżeli siedzicie za długo, czyli po godzinie, przypomina Wam, żeby się troszkę ruszyć, co się zdarzyło <laughs> już kilka razy. Wiecie, takie standardy pokazują tutaj pogodę, wasze tętno, Niech sobie sprawdzę. No właśnie, ile przeszliście dzisiaj kroków, jaki to jest był dystans, ile spaliliście kalorii. Właśnie i możecie sobie włączyć opcję do różnych treningów. Tam jest pływanie, bieganie, bieżnia i taki jakiś dowolny styl, czyli właśnie tak jak ja zaczęłam ostatnio właśnie wyzwanie z Moniką Kołakowską, tak? To 30-dniowe, bo chciałam ćwiczyć, wiecie, 6 dni w tygodniu. Więc bardzo fajnie, że pokazuję wszystko. Jestem z niej póki co bardzo, bardzo zadowolona. I bardzo długo trzyma bateria rzeczywiście, więc nie trzeba jej często ładować, ale też bardzo szybko się ładuje, bo pierwszy raz jak ładowałam, to chyba 45 minut i było... <laughs> Ja ty się tak cieszysz? Mój syn tutaj czyta książki, wiecie, nie mam cię w co ubrać, on też ma takie problemy. No więc jeżeli szukacie takiego taniego zegarka właśnie z takimi funkcjami, żeby wam pokazywało, ile spalacie kalorii, na pewno to nie jest, wiecie, idealnie pokazuje wam co do kalorii spalonej, ale myślę, że jest dosyć fajne opcja i mniej więcej na pewno wam pokazuje, jak to wygląda, więc ja mogę to póki co serdecznie polecić ten zegareczek, bo jest naprawdę bardzo fajny. Dajcie znać, czy używacie właśnie takich zegarków, czy macie, bo wiem, że nawet te fajne, eleganckie, wiecie, zegareczki, jakieś Corsy i tak dalej też mają takie opcje, więc może kiedyś na przyszłość, ale tak jak ja mam, wiecie, już kilka zegarków i czasami po prostu do outfitu, wiecie, pasuje zegarek, to na pewno będę zmieniać bez problemu, bo głównie tak naprawdę chciałam to do treningów. Aha, i jeszcze fajny ma, sprawdza Wam sen, ile spaliście, ile mieliście głębokiego snu, lekkiego snu i w ogóle jak to wygląda wszystko. I właśnie dużo jest fajnych opcji na tej aplikacji w telefonie i właśnie możecie sobie w telefonie ustawić wasz cel. Waga, co mi się bardzo podoba, bo ja właśnie lubię mieć taką, wiecie, grafikę, gdzie Wam pokazuję Wasz progres, jak chudniecie, więc to mi się bardzo, bardzo podoba. No i oczywiście cel na ilość kroków dziennych. Na razie tak testuję, ile ja tak naprawdę robię kroków dziennie, ale to chyba nie jest dużo. Zważywszy na to, jakie są tam widełki, wiecie, w opcjach, to chyba średnio to u mnie <laughs> idzie, więc muszę się częściej ruszać. Ale też tak na spacery teraz nie chodzimy, na pewno to pójdzie do góry, jak zaczniemy chodzić regularnie na spacery. Tak jak siedzimy w ogródku, to wiecie, jak to wygląda. No, ale jestem bardzo, bardzo zadowolona i nie żałuję wydanych pieniążków, więc polecam, jeżeli szukacie właśnie czegoś fajnego i taniego. Dziewczyny, wygląda na to, że wyszło mi ciasto i to nie zakalec, jest naprawdę, naprawdę smaczne. Bardzo jestem z siebie dumna. To jest pewnie najprostsze ciasto ever, ale dla mnie to wiecie, To jest normalnie czarny las i tort weselny w jednym. Więc mogłam, myślę, że troszkę bardziej nasączyć. Bałam się, czy nie za dużo tego wlewam. Bo tak myślę, że jest dotąd, tak? I to już nie, ale może jeszcze, wiecie, w międzyczasie coś tam dojdzie. Jest naprawdę pyszny, więc nie boję się, biorę go do pracy. Mam nadzieję, że wszystkim posmakuje. Pan operator przytargał mi tutaj statyw. Bo jak to tak nagrywanie <laughs> bez statywu?
Hello.
<laughs> Hello! Hello! Hello, baby! Statyw musi być, wiecie.
Zero.
Pełna profeska. Ja się z wami już będę żegnać. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!